Jak smakuje czysty miąższ aloesowy? To jest takie dość częste pytanie i odpowiem tutaj na nie. Otóż może być bardzo specyficzny, bo jest bardzo wytrawny. Jest to czysty miąższ z wnętrza liścia aloesu i na początku może zwyczajnie nie smakować, może być obrzydliwy. Ja na przykład nie miałam z tym problemu. Ale jeśli używasz bardzo dużo takiej diety, która jest bardzo mocno przetworzona, fast foody, cukierki, słodkie przede wszystkim, no to będzie takie tydzień, dwa, trzy tygodnie dość ciężkie, aż twoje kubki smakowe się przyzwyczają do tego smaku. Ale jeżeli to przejdziesz, to polubisz. Twój organizm zacznie, że tak powiem, szukać tego miąższu i wstając codziennie rano, pierwsze co zrobisz, otworzysz drzwi lodówki, żeby nalać sobie właśnie tego wytrawnego, czystego miąższu. E, chociaż na początku wyglądało to, że aż o, może ciebie wymioty e, przyprawić. E, tak, słuchajcie, miałam takie klientki, które właśnie miały takie coś, że na początku po prostu miały taki odruch, e, no ciężko było im to wypić, ale są sekrety, jak to pić. E, nie trzeba pić tego takiego bardzo skondensowanego. Można to rozcieńczyć z wodą, można dodać sobie do jakiegoś soku innego, żeby był inny smak. Też mamy cztery wersje, w tym trzy smakowe z żurawiną, jabłkiem, mango i brzoskwiniowy smak. Także nie ma co się bać, trzeba dbać o siebie, bo bać to można się później, jak jest źle.